Dzień dobry Państwu, nazywam się Dariusz Ziora, jestem kierownikiem Kliniki Chorób Płuc i Gruźlicy w Zabrzu. Patrząc na pacjentów chorych na IPF, czyli na samoistne włóknienie płuc, musimy mieć na uwadze, że nie tylko leki antyfibrotyczne odgrywają kluczowe znaczenie w terapii i prowadzeniu tych chorych. To chyba tylko czubek góry lodowej, chociaż dzięki dwóm nowym lekom antyfibrotycznym mamy szansę na zahamowanie procesu chorobowego skuteczniejszą aniżeli dotychczas przy pomocy glikokortykosteroidów. To, jak powiedziałem, czubek góry lodowej, bo kompleksowa opieka zakłada współpracę pulmonologa z innymi specjalistami, którzy także roztoczą opiekę nad pacjentem. Chodzi przede wszystkim o wykrycie szybkie wszystkich chorób współistniejących, a trzeba pamiętać, że 30% chorych na samoistne włóknienie płuc może mieć nawet 4 i więcej chorób współistniejących. Bardzo często zdarza się 1, 2, 3 choroby współistniejące. Przecież musimy pamiętać, że są to chorzy, którzy mają dodatkowo nadciśnienie tętnicze, bardzo często niewydolność krążenia, mają problemy endokrynologiczne, gastrologiczne, mają często cukrzycę. Czyli nie tylko samo leczenie antyfibrotyczne i hamowanie procesu chorobowego, który polega na włóknieniu płuc, nieodwracalnym włóknieniu, ale także równoczesne leczenie tych schorzeń współistniejących. Z powodu schorzeń współistniejących umiera 30 do 40% chorych. To znaczy, to jest zasadniczy powód zgonu, a nie tylko niewydolność oddechowa, która rozwija się w trakcie choroby. A zatem szybka koordynacja działań polegających na odpowiednim kierowaniu do specjalistów, na powołaniu nawet specjalnego zespołu, który taką opiekę nad pacjentem roztoczy od początku wykrycia choroby aż po zgon. W Stanach Zjednoczonych nazywa się to właśnie zespół multidyscyplinarny, który jest koordynowany przez albo lekarza, albo przez pielęgniarkę. W Anglii to na pielęgniarce spoczywa główny ciężar koordynacji takich działań i opieki nad pacjentem, aż po zapewnienie mu opieki paliatywnej, opieki domowej. To także oczywiście szybka reakcja na desaturację krwi w czasie wysiłku i kierowanie pacjenta do tlenoterapii domowej. To będzie także objęcie chorego opieką psychologiczną, no i przede wszystkim opieką rehabilitacyjną. Także szacujemy, że żeby taki zespół mógł właściwie pracować, no musi się składać nie z jednego, dwóch, trzech specjalistów, ale nawet mówi się, że kilkunastu specjalistów. Czyli nie tylko pulmonolog, ale kardiolog, gastrolog, diabetolog, psycholog, rehabilitant, Pielęgniarka, sekretarka medyczna i tak dalej. W Polsce oczywiście nie ma takich zespołów, bo nikt za to nie płaci. To jest praca społeczna, którą my wykonujemy tutaj w klinice, starając się stworzyć ramy takiej wielospecjalistycznej opieki nad chorym na IPF.